No, chcę jeszcze zdążyć przed zmrokiem. I taki kąć. Czytałam kilka artykułów na blogasku odnośnie zarabiania. Coś tam niby już się obudziłam i wiem, ale chyba nie do końca. Pieniądze nie mogą być celem samym w sobie. Ale jeśli ja chcę ich więcej, żeby mieć swobodę i podróżować po świecie bez ograniczeń, nie oszczędzam, nie mam żadnego większego celu finansowego, czy to dobrze? Czuję, że mam tyle, ile mi starcza, czuję, że zawsze będą, ale myślę skąd, ale chciałabym więcej. Tylko jak ugryźć to, że chcę więcej z tym, że mi wypasione auto nie jest potrzebne do szczęścia, ale nie pogardzę nim. Czyli chcę mieć więcej pieniędzy, ale nie mają dla mnie znaczenia aż tak dużego materialne rzeczy jak dom, auto, coś na własność. Więc jak wyrazić pieniądze, jak je przyciągnąć, nie mając celu? Co i jak spotyka się na jednym gruncie, w jednej firmie ktoś, kto czuje, że jakoś będzie i kaska się znajdzie z tym, który się wiecznie zamartwia. Który policjant wygra, dobry czy zły? Czy te energie się zrównoważą i czy obraz w ich lustrze będzie taki sam? I co robić, gdy twojemu faciowi nie idzie w pracy, nie zarabia tyle, ile by chciał? Możesz coś dla niego zrobić? Jak to jest z tą obfitością? Lepiej widzieć siebie w tym porsche, czy lepiej pracować nad tym, by czuć się dobrze każdego dnia, a najlepsze auto dla ciebie pojawi się samo? No właśnie. Odłożę tutaj. Bo jest tak, ten Zeland wyrządził troszkę, zrobił troszkę zamieszania. Większość ludzi nagle objawiła się, och, Zeland, to ja sobie coś pomyślę, ja to będę miał. To wszystko siedzi we wszechświecie dla mnie. Wyciągnę rękę i będę to miała. I to jest taka duchowość. Nagle duchowość sprowadziła się do tego, że mogę mieć to, co wszechświat dla mnie przygotował. I że to wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Ja nie mówię, że tak nie jest, tylko że nie o to chodzi w duchowości. Ale z drugiej strony bardzo dobrze się stało, ponieważ wiele osób nagle sięgnęło po książkę gościa, który jednak siedzi głęboko w tej duchowości i nagle może sami zaczęli odkrywać jakieś pokłady, że tego, czego w ogóle w sobie nie szukali. No. Zaczęły się jazdy. Co zrobić, żeby mieć, ale żeby udawać, że się nie chce mieć, jak to jest i tak dalej. To tak nie działa. Tak nie działa prawo przyciągania. Jeżeli pomyślisz, że czegoś nie masz, to automatycznie przyciągasz to, że tego nie masz. Tak to działa.
Trzeba, i o tym zresztą pisze Zeland i sama to wiesz, no. Nie jeden kolega mi mówił, jak to jest, jak nie żrę, nie żrę, nie mogę żadnej dziewczyny poderwać, a nagle potem idę do klubu, jedna, druga, trzecia i w ogóle nie ma żadnego problemu. Nagle nie ma problemu, ponieważ on już się widzi, że on ma dziewczynę, że on już jest w związku. A tutaj, wiesz, są jakieś tam pieniądze, ale pieniądze nie mogą być celem. Pieniądze są energią, która pojawi się w momencie, kiedy robisz jakiś przepływ, działasz. Stojąc na skrzyżowaniu, jak ja to mówię właśnie na tym skrzyżowaniu, jesteś w stanie oczekiwania, w stanie tego, że nie masz, w stanie tego, że może jest jakaś bezradność, może byś coś chciała zrobić. Zastanawiasz się, czy ten facio, który jest koło ciebie, to on cię nie ściągnie na dół. Po co takie myśli w ogóle? O czym ty myślisz? Jest miłość, lubisz tego faceta, współczujesz mu, to jesteś ty. Ten facet to jesteś ty. Każdy człowiek, który tutaj zalogował się do tej gry, to jest taka sama świadomość, to jest cząstka tego samego, tej samej wyższej świadomości, to jesteś ty, która może to wszystko doświadczać. Ty doświadczasz rzeczy w swoim... Co tu się w ogóle dzieje? Jeden samolot za drugim. Ty doświadczasz coś za pomocą swojego awatara, ale również doświadczasz wszystkiego, wszystkiego, co się tutaj dzieje. I możesz ewoluować. I jest taka sytuacja, że widzisz pewną rzecz, która się dzieje w domu. Jest na przykład, nie wiem, słońce, jest pokój i mieszka starzec i mieszka dziecko. I dla tego dziecka jest wszystko pięknie, cudownie. Są dokładnie te same okoliczności, zarówno finansowe, jak i każde inne. A dla tego starca jest beznadzieja. Rozumiesz tą sytuację? Że po prostu zawsze jest jakaś możliwość, zawsze jest jakaś możliwość osiągnięcia zadowolenia. No bo z drugiej strony, jak się mówi o akceptacji, no to też przychodzi do głowy coś takiego, no dobra, jak ja to zaakceptuję, to czy ja nie okażę się jakimś leniem, jakimś, to nie jest wygodne zaakceptować syf w domu, kiłę i po prostu nic nie robić i powiedzieć dzieciom, no trudno, trudno, kochanie, no nie mam, nie mam, nie mam, no. Nie. Zaakceptować, zgodzić się z tą sytuacją, chociaż przez ułamek sekundy, nie wściekać się na siebie i dopiero potem zadziałać, ruszyć z tego skrzyżowania, zadziałać.
Jeżeli natychmiast jesteś ciągle wściekła, niczego nie akceptujesz, na nic się nie godzisz, czujesz się pokrzywdzona, to masz cały czas tendencję do ucieczki. Uciekasz. To nie jest działanie, to nie jest zejście ze skrzyżowania, to nie jest szukanie własnej drogi. Zresztą jak ta droga jest, to jest tak, że właściwie nie da się znaleźć tej drogi. Nie da się czegoś takiego, no wyruszę w drogę, o, wyruszyć w drogę i po prostu sobie iść przed siebie, tak. Ale w celu poszukiwania siebie, to tak, to tak nie znajdziesz. To po prostu twoja pasja cię sama odnajdzie. Po prostu ona, nagle się coś takiego pojawi. Ludzie, musisz żyć w kreacji, bo jesteśmy, tylko wtedy się rozwijasz, tylko wtedy jesteś szczęśliwa, kiedy kreujesz, kiedy z pasją sprzątasz, z pasją gotujesz, kiedy szyjesz dla dziecka, kiedy uczysz go, no nie wiem, na każdym kroku musi być ta kreacja. No więc masz tą kasę jakąś tam, a chcesz mieć jeszcze więcej, ale boisz się, ale nie wiesz właściwie, o co ci chodzi. Chętnie byś chciała mieć tą kasę. A dlaczego nie pomyślisz po prostu, fajnie byłoby, żebym żyła w dobrobycie. Czy duszy jest gorzej na pustyni, w samotności? W eremie? Nie wiem, czy duszy jest gorzej, czy lepiej jest. Czy dusza chce, żebyś, czy lepiej byłoby jej, gdy twoje ciało jest zadbane, ukochane, śpi w dobrym, ciepłym miejscu, czystym, pachnącym. Czy ewolucja nie może tak przebiegać? Czy nie będzie dusza z tego zadowolona? No, można założyć, że będzie. No, dusza to jest po prostu taka świadomość, która ewoluuje, a jednocześnie no, cieszy się jakimś wzrostem, no, jakąś wygodą. Tak myślę. Nawet na pewno tak jest. Z tym, że to nie jest niezbędne do szczęścia. Ten dobrobyt możesz mieć, w każdej chwili możesz mieć. To jest banalne. Wszyscy ci, co mają dobrobyt, powiedzą ci, że to jest banalne, ale tak naprawdę nie są przez to szczęśliwsi. Jak widzisz dobrobyt u innych ludzi, to nie widzisz, to niekoniecznie oni są przez to szczęśliwsi. To nie daje szczęścia, ale ułatwia życie. No, a życie tutaj jest dość skomplikowane w tej grze, więc im lepiej umiesz grać, tym lepiej. No. Po prostu ja uważam, że <laughs> szkoda czasu na to, żeby wieczorem wizualizować siebie. Zamiast wspaniale medytować, może robić omę, wychodzić z ciała, albo robić różne fajne rzeczy, nie wiem, podlewać kwiaty wieczorem, słuchać tych cykad, to że ty w tym czasie będziesz siebie wyobrażać w dobrobycie i takie masz zadanie, trochę mi się to głupie wydaje, powiem szczerze. Szkoda mi było na to czasu. Po prostu to miej. Miej to w sobie, miej to już.
Poczuj się tak, jakbyś to wszystko miała, bo masz to, bo jesteś taką samą świadomością tego gościa, który tam już jest na tym jachcie. Rozumiesz to? Jesteś tym samym. Gdy wzrośniesz, będziesz mogła na chwilę opuścić swoje ciało i sobie pofruwać i zobaczyć, co inni robią. To nie jest wcale takie trudne. Pod warunkiem, że się przestaniesz bać. O, zamiast wyobrażać sobie kasę i to wszystko, zastosuj program, który ci pozwoli przestać się bać. Im mniej lęków, im mniej przekonań, uświadom sobie, co jest tym przekonaniem. Zgódź się na to, nie kłam się, nie oszukuj. Tak, to jest przekonanie, to mi łopatą do głowy nałożono, to niekoniecznie jest moje, to nie jest mój cel. Bądź odważna, stań się odważna. O, nie, żebyś się przestała bać. Stań się odważna. Jak staniesz się odważna, to automatycznie staniesz się szczęśliwa. Odważni ludzie są szczęśliwi. I kasa do nich spływa, no bo gdzie ma być? No przyciągają wszystko, co tutaj się stworzyło najlepszego. Tego ci życzę, kochana. Na razie, narazka, pa, pa.